Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dość nieoczekiwanie piłkarze Polonii zaledwie zremisowali z Pogonią Syców 2-2 w sparingowym meczu rozegranym na boisku ze sztuczną nawierzchnią w Kępnie. Obydwie drużyny dzieli przepaść w hierarchii piłkarskiej, ale wynik, jakim zakończyło się to spotkanie, można rozpatrywać w kategorii niespodzianek. Pogoń zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli wrocławskiej klasy A, ale potrafiła wyciągnąć remis ze spotkania, w którym do 89 minuty przegrywała 0-2. Mimo że kępnianie przeważali przez całe spotkanie i mieli mnóstwo okazji do strzelenia bramek, to jednak łatwość, z jaką sycowianie strzelali bramki, nie napawa optymizmem przed potyczką pucharową z Wiktorią Ostrzeszów, a zwłaszcza inauguracją wiosny w czwartej lidze.
Chłopacy dzisiaj, widzę, nie wiem, jacyś bardzo pospinani, nie mogą, za bardzo może chcą w tym meczu za dużo bramek strzelić, no niestety Syców nam postawił wygórowane warunki. Po raz kolejny uważam, że zespół niżej notowany, ale no nie wychodzi nam z nimi granie.
Od przerwy zimowej Pogoń Syców ma nowego trenera. Został nim Jarosław Karnasiewicz.
No na pewno, no, byliśmy zespołem tu, co żeśmy się bronili bardzo mądrze, umiejętnie. W końcówce dopisało nam szczęście. Polonia była zdecydowanie w pierwszej połowie lepsza, w drugiej też prowadzili grę. Myśmy byli mądrze, żeśmy się bronili, ustawiali, przesuwali. No i z wyniku się na pewno cieszę i z postawy chłopaków również, chociaż kilku nie było i to jest największe nasze zmartwienie dzisiaj.
Dla Polonii gole w tym spotkaniu strzelali Wojciech Drygas i Jakub Górecki, dla Pogoni Radosław Gałka i Paweł Jankiewicz.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.